Mateusz, proszę Cię o krótką ocenę tego spotkania. Myślę, że pierwsza połowa solidna w naszym wykonaniu. No po przerwie niestety wkradły się błędy.
No zgadza się, mecz się ułożył, myślę, że dla nas dobrze, zdobyliśmy bramkę. No i to był taki moment, że myślę, że mogliśmy nieco rozsądniej grać. No ważne było, żebyśmy utrzymali prowadzenie jeden zero do przerwy, niestety nie udała się ta sztuka. Rywal strzelił. Myślę, że w drugiej połowie wyszliśmy z dobrym nastawieniem, natomiast błędy indywidualne zadecydowały, że dwie szybko stracone przez nas bramki troszeczkę nas podłamały i w tym, przy tym wyniku trzy jeden myślę, że nie wyglądało to za dobrze. No mecz się zakończył wynikiem cztery jeden i no i szkoda tej szansy, bo myślę, że dobrze się to zaczęło, niestety skończyło się dla nas niekorzystnie.
Jak oceniasz swój powrót do Katowic na ulicę Bukową? No bo przecież dwa sezony spędziłeś w G K S-ie przed przejściem do K K S-u.
No myślę, że tutaj determinuje no wynik to tak, że jest, no nie jestem zadowolony niestety. Jestem obrońcą, straciliśmy cztery bramki, więc no gdzieś tam ten gorzki smak powrotu na tą Bukową i myślę, że no inaczej sobie to wyobrażałem po prostu. W G K S-ie dużo, dużo znajomych twarzy, gadałem z chłopakami, także wymieniliśmy gdzieś tam te przysłowiowe uprzejmości. No szkoda, że na koniec trzeba było kolegom pogratulować po prostu tego zwycięstwa, bo dziś wygląda na to, że wygrał zespół lepszy.